Siemka ludziska na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy sobie by w Bigfoota, moi drodzy. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i lecimy dalej z e, tymi wszystkimi rzeczuchnami. E, oczywiście przeładuj, tutaj nic nie ma. E, mamy shotguna, dwie snajperki. E, tutaj mamy też takie coś. I piździka mamy. Dobra, wszystko mamy przeładowane, więc e, możemy biegnąć. E, tutaj nic nie ma. W poprzednich odcinkach też się trochę podziało. E, moi drodzy. E, uspokoić się, proszę. Ja bym teraz bardziej szedł w tamtą stronę tą ścieżką. Bo tutaj jeszcze aż tak nie mamy odkryte tutaj tego wszystkiego. Więc tutaj jeszcze Bigfoot ma pięćset trzydzieści życia. E, a tego już nie wejdziemy. Więc tutaj biegniemy. I co tutaj mamy ciekawego? Tam nic. E, tutaj mamy jakąś odnogę. Nie. Bardziej tutaj. A to była jakaś jaskinia, nie? Czy nie? Tak. Ty, to jakaś jaskinia tutaj mamy. E, dobra. Mm. Nami... Okej. Okay. Tu mamy ciało. Oczywiście musimy... Okej. Dobra, dawaj mi to. Okej, gracz player został martwe ciało, znalazł martwe ciało, dobra. Eee, tutaj co mamy? No już jeszcze tylko tego akurat jeszcze musimy zrobić zdjęcie Bigfootowi. I będziemy mieli wszystkie tutaj praktycznie e, te rzeczy zaliczone. E, tutaj już nic innego nie mamy. Nie. Więc możemy biegnąć dalej. Tutaj już się powoli robi jasno. E, więc możemy lecieć dalej. Ja bym poleciał w tym kierunku w sumie. Tam jest jakaś jeszcze mała odnoga. A lepiej chodzić też po lasach, bo łatwiej potem znaleźć tego Bigfoota i jakieś zwierzątka, tak? Musiałbym znaleźć jakieś te, jak to się nazywa, e, pułapki, bo mięsko, mięsko jak mięsko, bo mamy tam jakoś by my znaleźliśmy. Ale bardziej mi chodzi też o... Nie wiem, zwał jak zwał, dobra. Coś tu chodzi, ale nie wiem co.
Dobra. No jakieś zwierzę, no. E, tutaj coś, coś jest. <clears throat> Czy tutaj coś ciekawego znajdziemy? E, to jest gdzieś tutaj w sumie. Ty, jest jakaś chatka. Więc jest spoko. E, kolejne te budka. E, tutaj nic nie ma takiego spektakularnego, moi drodzy. E, te. Dobra. Teraz po kolei jedziemy z koksem. Panie, no. To jest to, że nie umiem tego telefonu odebrać. Dobra. Niech on przestanie. E, bo to przeszkadza trochę w nagrywaniu. Dobra, tam nic nie ma. Okej. Okay. Zamknijmy te drzwi. E, tu my wszystko przeszukaliśmy. E, tutaj mamy amunicję. E, tutaj pusto. E, tu pusto. E, tutaj nie ma nic. E, tutaj też nie ma nic. E, na grillu pusto. Tutaj mamy jakąś, oczywiście pusto wszędzie. Mamy tutaj amunicję. E, oczywiście do, do tego trzeba kod, który trzeba na pewno gdzieś znaleźć. Tylko pytanie, gdzie? Bo na pewno on będzie gdzieś w pobliżu. Zasłoń. Na pewno będzie on gdzieś w pobliżu, tylko na pewno nie tu. E, moi drodzy, ale ładny obraz ty. E, dobra. E, to przejdźmy się gdzieś tutaj dookoła. Czy tutaj nie będzie żadnej kartki? Nie. E, czy tutaj żadnej kartki też nie będzie, czy jak? Nie, też nie widzę. A tu też nie widzę. Czyli, a ciekawe co by tam by było, nie? Dobra. No kurde, szkoda tego, że nie umiem. Dobra, tutaj też nic nie ma. Jakieś wieszaki. Moi drodzy, tutaj też nic. No szkoda, szkoda, że nie ma tutaj tego. E, tej karteczki z tym. E, no.
Może będzie w innym miejscu. Zobaczmy, gdzie teraz. Możemy iść na, le, na prawo moje. Bardziej tą ścieżką. E, właśnie tą ścieżką. Bo tam też jest gdzieś jakaś odnoga. Może akurat tam znajdziemy te, e, te liczby do tego sejfu. Drzewo sobie pierdolło. No też tak można. Ale to chyba nie dla nas. My lecimy tutaj, już się robi dzień powoli. Ale krzywe, no. Eee, dobra. <coughs> My teraz kręcimy. Czekaj, tam coś będzie. Dobra, nie, pierw polecimy tutaj. Zobaczymy, co tam będzie i potem się wrócimy. Dobra, tutaj mamy co? E, e, e. Dobra, e, nie to. Dobra. Tu mamy wychodek. Niech się wyluftuje trochę. E, tutaj mamy... Ty, jakąś kość. Kość mamy. E, dobra, ktoś tu chyba miał wyżerkę. <clears throat> Ale ładne widoki, nie? No. Dobra, która to już noc? E, tutaj nic. Czwarta była, teraz chyba będzie piąta, moi drodzy. Więc e, tutaj trzeba się jakoś z tym e, pośpieszyć. Mamy dużo do zwiedzania, ma całą mapę aż. Dobra, teraz chodźmy tutaj. Zobaczmy, co, co tutaj jest. Coś topnęło, ale nie wiem co. Tutaj od razu... O, namioty ty. Ty, czekajcie. Dobra. Dobra, ile już tego mamy? Kurde, idziemy na rekord z tymi zdjęciami. Chyba. Można popływać? Czy nie? Okej, też tak można. Tutaj nic. Tu? No też nic. Ale mamy amunicję, tak? No tu, nie, bar... Aha, tutaj, dobra. Okej. Czy tutaj można... E, dziękuję. Tu. Bateria do noktowizora. E, moi drodzy. O, pułapkę mamy. Dobra. E, ale to tylko jedna. O, amunicja. Tutaj nic. No tutaj nic nie było, no. Tu też nie.
E, tutaj oprócz torby, która jest pusta, nie mamy nic, moi drodzy. E, więc teraz możemy lecieć dalej tą drogą. Gdzie ona prowadzi? Tam skąd my przyszliśmy praktycznie. E, w sumie. Ale to chyba nic, możemy iść w sumie na przełaj. Tylko przejdziemy sobie mostkiem e, na drugą stronę. Ty, można jechać? Nie, szkoda, ty. A popływałbym sobie. E, tutaj. Nie powiem, że nie. Okej. I teraz... E, dobra, widzę, że tam też nie mamy czegoś odkrytego. Ale ja bym chciał iść do tego jeziorka, tego mniejszego. Nie wiem, czy będziecie... Zaraz się dowiecie gdzie. E, co to taka dziura tutaj? A, dobra. Nie było tematu. Po prostu dziura i tyle. E, moi drodzy. Mm, hmm, hmm, hmm. E, dobra. Dziękuję bardzo. Dawaj mi to, ujeb to, te mięso. Dziękuję, mój drogi. Mięsa mamy aż zanadto chyba. No. E, tutaj. Czy tutaj kręcili skazę? Dobra, nie wydaje mi się. Dobra, tutaj tak, tak. Idziemy na przełaj dalej. Wzdłuż głównej drogi. Ty, dzik! Dobra. A, jakieś... To było młode? Oj, przepraszam, nie chciałem, no. Samo tak wyszło. Są rzeczy ważne i ważniejsze, ludzie. Niestety. No, takie, tak bywa czasami. Okej. My za ten czas jedziemy e, tutaj. E, I bo tutaj była odnoga, moi drodzy. Bo nie wiem, czy tu byłem, czy nie. Tylko nie uspokoić się. Bo tu nie wszystkie miejsca, jak dobrze widzę, się odblokowują na mapie. Tutaj nie ma nic. Możliwe, że tu byłem, a nawet nie wiem. A no. Też tak myślę, moi drodzy. Eee, dobra, to nic, to lecimy dalej. Ile mamy minut? Trochę gu-, trochę tutaj B B B, bo e, dzisiaj nic specjalnego oprócz, e, oprócz polowania na zwierzęta nic ciekawego tutaj nie było. Tam mam jakieś białe auto, sprawdzimy je sobie. Dzisiaj co my zrobiliśmy w odcinku? No, Kilka zwierząt upolowaliśmy, kilka zdjęć. I to tyle. E, żadnego Big-, Bigfoota nie spotkaliśmy. Dobra, to cho-, chodźmy teraz tędy. Może coś tutaj znajdziemy. Może gdzieś tutaj Bigfoot będzie szedł. Bo on lubi takie miejsca. Może, nie wiem. Yy... O, a może tutaj gdzieś? Tutaj ktoś się kryje? Czy nie? Ale dobra. Przytrzymaj, by ułatwić. Okej. Dobra, mamy mięsko ułożone. Więc teraz możemy iść bardziej w sumie w tamtą stronę, no. E, ko-, noc piąta, moi drodzy. E, tutaj. E, zobaczymy, co tutaj na nas czeka w dniu dzisiejszym. E, bo... Znaczy dzisiejszej nocy, no. Bo tutaj chyba nic specjalnego nie będzie takiego, żeby robiło furorę. E, zapisz mi grę. Dobra, biegnijmy tutaj. Tutaj coś jest. Ale też chyba nic spekta-, spektakularnego. No. Tutaj nie, nie wskoczymy. A, to jest po prostu tylko takie... A, ścieżka po prostu, dobra. Chodźmy tam w sumie. Eee, tutaj chyba też nic takiego nie będzie takiego ciekawego. Więc teraz będziemy błądzić też. Eee, w sumie. Tutaj też coś nam tu pokażę. Nie, no tylko stół piknikowy, no zajebiście, no. A w nim nic. Nul, nul. Eee, I tutaj w sumie też nic ciekawego. Eee, tutaj w sumie możemy iść do ba-, tego jeziorka. No. Chyba te wszystkie ważne punkty zwiedziliśmy w sumie. W sumie pójdziemy sobie w stronę obozowiska i tam najwyżej zakończymy odcinek. Eee, a kij może tutaj akurat sobie coś, e, na, na, go napotkamy. Ty. Dobra, mamy tego pierony. Eee, czy wyżej trzeba przejść przez... Tak. Eee, tędy. Dobra. Oświeć mi latarynkę, bo tutaj trzeba. Bo nic nie widać. Znaczy niby widać, ale nie. Eee, samolot.
Dobra. Nie wiem, po co to wystrzeliłem, ale spoko. E, tutaj. No, no dzisiaj chyba będzie ten. Na spokojnie, bez Bigfoota. E, czekajcie. E, te dwie te rzeczy, czaszki. Nie wiem, to chyba są jakieś totemy, więc sobie ustawimy w bazie. E, z, z dwa. I tutaj, czekajcie, jeszcze jakaś odnoga jest, więc sprawdzimy ją. I przejdziemy od razu do bazy. A, tutaj tylko ta trolka, dobra. To tutaj nic specjalnego, nie będziemy szli robić kółka po prostu przez las na przełaj, tak jak zawsze. Yy, I tutaj... No to będzie na tyle, na prawie dwadzieścia minut filmu to chyba powinno wystarczyć. No szkoda, że tego Bigfoota dzisiaj nie znaleźliśmy. No szkoda, szkoda. Yy, tutaj dajcie mi yy, gdzieś tu. Yy, tu. Może gdzieś tu. Okej. No, no porozkładane to jest. Więc co, ja dziękuję za uwagę i widzimy się jutro o godzinie osiemnastej. E, więc do zobaczenia, elo, na razie.